Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, jak widzieliście po wstępie, tak jest, udało mi się wbić kolejną dwudziestą piątą rangę. Tym razem zrobiłem to na Rico. Wbijałem to oczywiście z moimi klanowiczami, czyli z Madboyem oraz z Harry Potterem. Myślę, że też to właśnie widzieliście na początku filmu. Jeżeli wam się film spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zostawcie też suba, jak oczywiście jesteście nowi. No i teraz ja wam pokażę tutaj kilka gierek. Graliśmy to na hejście, więc oczywiście mecze tutaj były krótkie. Niektóre były długie, na przykład o ten ostatni był naprawdę mega wyrównany. Możemy zobaczyć, o patrzcie, tutaj graliśmy na gości, co mieli po trzydzieści tysięcy pucharków, nie, więc no. I to chyba tutaj graliśmy właśnie z teamem w tym ostatnim meczu. No tak, i zobaczcie, oni mieli powyżej trzydziestu tysięcy, a my mamy ile? Ja mam tak około dwudziestu pięciu. Harry ma, no w sumie ma chyba, czekajcie, on ma, nie no, ma mniej ode mnie, ale ma też podobną ilość pucharków. No i Madboy tutaj ma prawie dwadzieścia dziewięć tysięcy, ale i tak widzicie, że trafialiśmy naprawdę na mocnych graczy. No tutaj akurat ten haker dwadzieścia trzy tysiące. W tym meczu, co trwał trzydzieści pięć sekund, to byli tacy, którzy mieli tak bardziej po tyle samo pucharków, co my. Ale tutaj wiadomo, też się nie liczą pucharki. Ważne jest też ustawienie. Zobaczcie, jak my tutaj się ustawiliśmy. Ja idę na lewo, Harry Potter na środek, a Madboy na prawej stronie. Oni tutaj właśnie źle to zrobili. W ogóle ten Edgar też. Wydaje się, że on jest taki łatwy tutaj, ale czasami naprawdę może nieźle denerwować. No i ogólnie tak właśnie to wyglądało. Ten mecz bardzo szybki. Tutaj widzicie, że oni sobie ładowali te ulty i tutaj mecz trwał naprawdę bardzo krótko, trzydzieści pięć sekund. No i mamy wygraną, więc tak to właśnie wyglądało. I dobra, więc teraz wam pokażę oczywiście kolejny mecz. Teraz może wam pokażę tych porażek, to może nie będę pokazywał. Teraz wam jeszcze pokażę ten mecz, tutaj trwał minuta dwadzieścia sekund. No tutaj już było trochę gorzej ogólnie. Ponieważ chyba właśnie Madboy tutaj miał Bulla na prawej stronie albo El Primo. A on z tymi tankami też nie, no, nie miał tak łatwo za bardzo.
Ja tutaj oczywiście tak sobie fajnie obijam o ścianki. No właśnie, tutaj jak sami widzicie właśnie Madboy to przegrał. Ale ja tutaj też pokonałem Jessie, no i ogólnie tutaj szkoda, że nie miał Harry ulta, ale on sobie pewnie to zaraz naładuje. Tutaj już widzicie, że Bull zginął. No i teraz tutaj Harry rzucił ulta, więc coś tutaj się zadało tych obrażeń. Teraz tutaj idzie niezła kontra, widzicie, i właśnie teraz tutaj nas wygonili nieźle ogólnie. No i Harry tutaj ma znowu ulta. Napiszcie w komentarzu w ogóle, ile wy macie, trzy, y, nie trzydziestych piątych, dwudziestych piątych rank. trzydziestą piątą to może, może kiedyś się wbije. Chciałbym w sumie trzydziestą za niedługo, bo to też wiecie. Z jednej strony to teraz i tak trzeba trafić na, y, trzeba trafić na mapę, bo jednak jeżeli tutaj no nie będzie takiej fajnej mapy, na przykład takiej na hejście, gdzie mecze mogą trwać szybko, no to wiecie, że na tych mapach od graczy już nie można wbijać pucharków, więc na pewno na takich, wiecie, mapach tych różnych od graczy to już nie, no nie możemy puszować, to jest głupie. I dobra, teraz wam jeszcze pokażę właśnie tutaj ten ostatni mecz, który trwał minutę i trzydzieści jeden sekund. Tutaj naprawdę było, no nieźle, nieźle to wyglądało. Zobaczcie, tutaj to byli właśnie ci gracze, co mieli powyżej trzydziestu tysięcy i ja się naprawdę mega cieszę, że my ich porobiliśmy. Ja tutaj właśnie, no, nie zabiłem tej Bibi, tak tutaj mało zabrakło. No i właśnie ten początek był najgorszy. Początek był naprawdę tutaj najgorszy. W ogóle im nic nie zadaliśmy. Tutaj Madboy coś próbował, ale też to za bardzo właśnie nie wychodziło. No tutaj akurat już Harry go pokonał. Ja też w ogóle ten, no, tym ultem nie trafiłem w tego Rico. No i tutaj widzicie, że zostawiliśmy tego Colta, więc ja w ogóle myślałem, że o już teraz w tym momencie, że to, że to już jest porażka, nie? Że my nie mamy szans. Ale zaraz zobaczcie, co się stało. Znaczy, no w sumie widzieliście już na wstępie tego filmu, ale je, jeszcze na przykład o tej akcji nie widzieliście. No tam oni sobie musieli naładować właśnie ulty, bo tutaj naprawdę jak wypuścicie tego nie-, niedźwiedzia, no i tą wieżyczkę Jessie. Jeszcze teraz ogólnie Jessie jest po buffie, więc jest też mega mocną postacią, więc to już w ogóle... I patrzcie na to tutaj naprawdę, jakim zadawaliśmy obrażenia. Tutaj na dole był sam Colt, on tutaj wiedział, że już nic nie zrobi. No i my właśnie tutaj po-, wygraliśmy, pokonaliśmy team. No bardzo dobry team, nie? Bo tam mieli powyżej trzydziestu tysięcy. No i co, to by było już na tyle w tym filmie. Ja się już z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć!